Co się dzieje? Herrera! O nie, Herrera! Nie wiem, czy z nią walczyć, nie wiem, czy mamy szansę. A, uciekamy może na razie. Dobra, piszemy wszystkim, że Herrera tu jest, może pomogą nam. Dobra, uhuhu, ale tutaj Herrera nas zaskoczyła. Dobra, co tu się teraz będzie działo? Dobra, atakujemy ją chyba, prawda? Bo, o, dobra, jeden atakuje, pluje już, może pomożemy mu. Też dawaj, którym to się robiło tylko? A dobra, mam. Plujemy w Herrerę, dawać ją! Atakujemy Herrerę. Nie będzie naszego gniazda atakować. O nie, tam już co, jeden zabity jest, tak? O dobra, tu jest Herrera, atakujemy. Dobra, dziubiemy ją, dziubiemy. Inaczej chyba nie da rady, musimy ją dziobać. Jest na pewno oślepiona ta Herrera, bo chyba tak działa właśnie ten atak, ten plucia. Dobra, chodź, chodź, będziemy się klepać. Muszę jakoś ją dziobnąć, bo najlepiej będzie ją chyba dziobnąć. Dziobiemy, dziobiemy. O jest, <laughs> haha! Pokonałem ją?